Witam wszystkich serdecznie w wideorecenzji telefonu LG Swift L5 drugiej generacji. Zobaczmy najpierw na pudełko. W takim opakowaniu dostajemy telefon LG Swift drugiej generacji. W pudełku znajdziemy także zasilacz, kabel USB, zakończony wtykiem micro USB tradycyjnie oraz zestaw słuchawkowy. Słuchawki nie są zbyt dobrej jakości, no ale jednak są one w zestawie. Niestety czasami bywa tak, że producenci nie dają tych słuchawek, więc nie ma co narzekać za bardzo na słuchawki i na ich jakość. Zobaczmy na obudowę naszego LG Swift L5 drugiej generacji. Jest ona wykonana z plastiku. Plastik ma imitować metal. No fajnie to wygląda, niestety obudowa nie jest zbyt trwała, ponieważ widać już po 2 tygodniach użytkowania liczne tutaj zarysowania i ślady użytkowania. Tak więc generalnie rzecz biorąc, telefony LG były wcześniej znacznie lepiej wykonane. Może obudowa nie trzeszczy tutaj jakoś, bo ona jest solidnie wykonana. Jednak jakość materiałów użytych do produkcji telefonów pierwszej generacji była według mnie trochę lepsza. Z przodu znajdziemy wyświetlacz czterocalowy. Palcuje się dość mocno, no ale niestety tak to już bywa w telefonach, które mają szkło na ekranie. Pod ekranem znajdziemy przycisk Home, wstecz, menu, tak więc to jest standard. Przycisk Home jest podświetlany kolorową diodą, informuje ona nas o nowych zdarzeniach, o nieodebranych połączeniach i tak dalej. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na pewno na to, że przycisk blokady telefonu został umieszczony po prawej stronie obudowy w bardzo wygodnym miejscu. To jest oczywiście na plus. Po drugiej stronie znajdziemy przyciski regulacji głośności, a także przycisk służący do skrótów. Domyślnie jest to Quick Memo, czyli możemy sobie zrobić fajne rysunki bezpośrednio na ekranie. O właśnie w ten sposób możemy to sobie zapisać jakoś i wysłać do kogoś. Może bajer, ale czasami może się przydać. Z tyłu telefonu znajdziemy aparat 5 megapikseli, diodę LED, logo producenta i w dolnej części głośnik. Jest tutaj taka wypustka, dzięki czemu telefon nie leży płasko na stole. No i głośnik jest donośny, słyszalny w każdych warunkach.
U góry telefonu znajdziemy drugi mikrofon służący do redukcji szumów, a także nagrywania filmów w stereo oraz łącze jack 3,5 mm. Na dole znajdziemy pierwszy mikrofon, czyli mikrofon, dzięki któremu możemy rozmawiać, no i złącze mikro USB, czyli standard. Przejdźmy teraz do samego wnętrza tego telefonu. Mamy tutaj interfejs już doskonale znany z pozostałych modeli LG, ale kilka słów może na wstępie o wyświetlaczu. Początkowo trochę mnie rozczarował ten telefon swoim wyświetlaczem, ponieważ spodziewałem się tutaj jakości na poziomie minimum telefonu L7 pierwszej generacji. No niestety wyświetlacz jest trochę gorszy, ma trochę słabsze kąty widzenia niż L7. Tak więc to jest trochę rozczarowujące. Jednakże na tę półkę, czyli na telefon z półki powiedzmy do 550-600 zł, chodzi mi o nowe egzemplarze, no to jednak nie możemy tutaj za bardzo narzekać, bo obraz jest jak na tę półkę cenową całkiem przyjemny w odbiorze. Nie jest to AMOLED, czyli obraz jest bardziej rzeczywisty, chociaż ja przez ponad miesiąc czasu użytkowania tylko i wyłącznie telefonu Samsung Galaxy S2 dość ciężko mi było się przerzucić, że tak powiem, na telefon L5 drugiej generacji z ekranem IPS. Interfejs nie różni się zbyt wiele od tego, który był w telefonach pierwszej generacji. Została tutaj nieco odświeżona ta nakładka. Wygląda ona teraz tak samo jak w telefonie L9. Żadnych zmian tutaj większych nie widzę. Wracając do menu głównego, warto zwrócić uwagę, że jest fajna opcja ukrywania i pokazywania ikonek w menu, tak więc możemy poukrywać wszystko to, co jest nam niepotrzebne i mamy bardzo prosty w obsłudze telefon, tak więc to bardzo mi się spodobało. Wcześniej takie coś widziałem tylko w Samsungu, teraz widzę, że LG postanowiło dodać taką opcję również w swoich telefonach. Telefon działa w oparciu o jednordzeniowy procesor taktowany zegarem o 1 GHz. Posiada tylko 512 MB pamięci RAM, no jest to trochę mało jak na telefon z Androidem. System jest w wersji 4.1, czyli jest to całkiem świeży Android. No ale jednak zmian tutaj za bardzo nie widać. No to już jest raczej normą, te aktualizacje niewiele wnoszą.
Tak więc w tej kwestii tutaj nie ma zbyt wiele oczekiwać, nie można zbyt wiele oczekiwać. Jednak muszę powiedzieć, że telefon po uruchomieniu działa trochę wolno, ale jak już wszystkie aplikacje zostaną załadowane, no to możemy w pełni sprawnie i wygodnie obsługiwać ten telefon. Nic tutaj się nie zacina, tak więc to jest jak najbardziej na plus. Warto też zwrócić uwagę, że na przykład telefon Samsung Galaxy Trend, co do którego wcześniej byłem bardziej przekonany niż do tego LG, potrafi trochę wolniej działać niż L5 drugiej generacji, tak więc ten telefon jest jak najbardziej fajny za te pieniądze. Przejdźmy do przeglądarki internetowej, zobaczmy sobie, jak ona wczytuje nam strony. Przeglądarka działa szybko, nie zawiesza się ani nie wymusza na nas oczekiwania na załadowanie się stron. Wszystko zależy od tego, jakie mamy tutaj łącze. Strony są wyświetlane poprawnie, szybko. Mówię tutaj o standardowej przeglądarce internetowej, bo tylko w podstawowym zakresie zamierzam przeprowadzić test tego telefonu. Tak więc to jest oczywiście jak najbardziej na plus. W telefonie znajdziemy również odtwarzacz muzyki. Jest on przeciętnej jakości, jednak jest dużo lepiej, to znaczy muzyka dużo lepiej brzmi niż w telefonie Huawei Y300, który mnie trochę rozczarował pod tym względem. Mamy tutaj efekty dźwięku. Aby je uaktywnić, musimy podłączyć sobie zestaw słuchawkowy. No właśnie w ten sposób. I możemy sobie tutaj wybrać odpowiednie brzmienie dźwięku. Działa to rzeczywiście. No tylko jakość standardowych słuchawek jest jak dla mnie niewystarczająca. Myślę, że większość z nas będzie chciała wymienić sobie słuchawki. Mamy tutaj złącze jack 3,5 mm, tak więc jest to jak najbardziej możliwe. W tym modelu również nie zabrakło aparatu. Jakość zdjęć nie jest jakaś rewelacyjna, jednak na tę półkę cenową nie możemy zbyt wiele wymagać. Aparat działa i robi zdjęcia dość dobrze. Najbardziej pochwalić muszę to, że autofokus bardzo dobrze łapie ostrość i to w różnych warunkach. No i dioda LED całkiem fajnie oświetla niektóre zdjęcia, te robione z bliska, rzecz jasna. Tak więc jakość zdjęć muszę ocenić pozytywnie. Zobaczmy sobie Właśnie to było w zupełnej ciemności zrobione zdjęcie. Wszystko jest w miarę czytelne. Tylko nie zawsze, na przykład jak jest różnica w kolorze o wysokim kontraście, no to niestety nie zawsze wygląda to tak wspaniale, jakby wyglądać mogło. Autofokus działa bardzo dobrze, wszystko jest czytelne. Po powiększeniu zdjęć nie tracimy za bardzo na jakości, no tylko nie możemy sobie ich za bardzo powiększyć, no bo to jest tylko 5 megapikseli. Wszystkie te zdjęcia, które tutaj Wam pokazuję, postaram się wrzucić jako plik w pełnej rozdzielczości, czyli będzie sobie można je pobrać i zobaczyć po prostu je u siebie na komputerze. Kwestia połączeń i ich jakości. Zacznijmy może od tego, co tutaj mamy. Mamy szybkie wybieranie po numerze, czyli tak zwany Smart Dial. Łatwe przełączanie na rejestr, kontakty i tak dalej. To w LG zostało bez zmian. Zasięg telefonu jest przeciętny. To można zauważyć praktycznie w każdym nowym smartfonie, co nie czyni z LG L5 drugiej generacji jakiegoś wyjątku. Jednak jakość połączeń jest na tyle dobra, że możemy bez problemu rozmawiać nie tylko 5 minut, ale także możemy sobie porozmawiać przez godzinę, nie męcząc się zbytnio, czyli dźwięk jest na w miarę dobrym poziomie, natomiast co do jakości nie mam żadnych zastrzeżeń. Zawsze wiadomo, mogłoby być trochę lepiej, czyli głównie chodzi mi tutaj o głośność, no ale L5 drugiej generacji spisuje się pod tym względem całkiem nieźle. Zobaczmy jeszcze na wiadomości. Mamy tutaj całkiem wygodną klawiaturę kuwerty ze słownikiem, który jest dość zasobny w wyrazy. Pisanie SMS-ów na takim telefonie z taką klawiaturą to jest czysta przyjemność. Ja nie miałem żadnych tutaj problemów z przestawieniem się nawet z innej klawiatury na tę, którą oferuje LG, tak więc jest to jak najbardziej na plus. Kilka słów jeszcze o wydajności tego telefonu. Tak jak mówiłem, tutaj jest jednordzeniowy procesor, który zapewnia pracę w miarę stabilnie pod względem podstawowych czynności, że się tak wyrażę, jak i również przeglądarki internetowej. Natomiast w grach radzić sobie będzie różnie.
Również tutaj zbyt mała ilość pamięci, 512 MB RAM nie robi jakiegoś szału w tym telefonie, tak więc no, generalnie gry bardziej wymagające mogą się zacinać, natomiast takie proste gry jak ta działa bardzo dobrze na tym telefonie. Tak więc do sporadycznego grania, czy też zabijania czasu LG Swift L5 drugiej generacji nadaje się jak najbardziej. Podsumowując, telefon LG Swift L5 drugiej generacji na początku trochę mnie rozczarował, no ale te rozczarowanie było spowodowane tym, że się przesiadłem z dużo lepszego, bardziej wydajnego telefonu na mniejszy i mniej wydajny model, jakim jest L5. No ale wraz z biegiem czasu bardzo przekonałem się do tego telefonu i myślę, że ten telefon w cenie powiedzmy 550 zł nowy, myślę, że za tyle już go można kupić. Jest to bardzo dobra cena, jest bardziej wydajny niż Galaxy Trend. Posiada baterię 1700 o pojemności 1700 mAh. Pojemność ta była wcześniej tylko w telefonie L7. W L5 pierwszej generacji, mimo że złej baterii nie miała, miała tylko 1500 mAh. No tutaj mamy trochę więcej, no i się przełożyło to na czas pracy. Tak bardziej intensywnego użytkowania wytrzymuje ten telefon jakieś 2 dni. Mówię tutaj o użytkowaniu wszelakim, czyli też również korzystaniu z przeglądarki internetowej. Jesteśmy w stanie do 2 dni dobić, przy czym mój telefon potrafi się rozładować po kilku godzinach. Natomiast przy nieco mniejszym użytkowaniu możemy spokojnie zapomnieć o ładowarce na 3, nawet dobre 4 dni, czyli bateria tutaj jest jak najbardziej na plus w tym telefonie. Podsumowując, warto zwrócić uwagę na to, że obudowa, która wygląda całkiem fajnie, jest wykonana z trochę słabej jakości plastiku. No, widać na tym plastiku praktycznie wszystkie znaki użytkowania naszego. Obawiam się, że ta powłoka, która się tutaj tak błyszczy, będzie bardzo szybko zarysowana od odkładania telefonu na stole. No i ta elegancka faktura straci na swoim uroku. No ale niestety to już przyjdzie ocenić użytkownikom tego modelu, którzy będą go używali powiedzmy pół roku i zobaczymy, w jakim stanie ten telefon się uchowa u takich osób. Myślę, że to jest jak najbardziej udany telefon. Ocenić go mogę w skali od 1 do 10 na 7,5. Głównie ze względu na to, że to jest jednak mimo wszystko jednordzeniowy telefon.
Jak dla mnie Android powinien działać w oparciu przynajmniej o dwa rdzenie i o pamięć minimum 768 MB RAM. No tutaj jest trochę RAMu mniej, ale jednak optymalizacja systemu jest całkiem niezła i działa to bardzo przyjemnie. Za te pieniądze myślę, że lepszym telefonem, bardziej wydajniejszym będzie tylko Huawei Y300, którego miałem przyjemność testować. Natomiast jeśli chodzi o inne marki, no to zastanawiałbym się tutaj chyba tylko nad Samsungiem Galaxy Trend, ewentualnie Ace 2. No ale z tego, co doszły do mnie tutaj słuchy, Ace 2 nieco ucierpiała na aktualizacji Androida do wersji 4.1. Telefon działa trochę gorzej, tak więc myślę, że mimo wszystko L5 będzie nadal dobrym wyborem w kwestii takiego podstawowego telefonu z Androidem do podstawowych zadań, czy też przeglądania internetu, bo to w tym modelu całkiem nieźle wypadło. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam. Piotr.